BMW serii 3, BMW serii 5, BMW serii 7 i tak dalej, i tak dalej. Ten system wydaje się być oczywisty. Trójka, piątka czy siódema, BMA to BMA. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd wzięły się te cyfry i co one właściwie oznaczają? Jeśli tak, to świetnie się składa, bo przygotowałem sporo ciekawego materiału na ten temat i przedstawię Ci go w dzisiejszym odcinku, zatem usiądź wygodnie. Opowiem Ci historię. Będzie dużo nowości, będzie nowa ramówka, BMW ma swoje serie i kanał Bimmer Stories też będzie miał swoją serię. Seria o seriach. Bimmer Stories. BMW ma serię. Tego tłumaczyć nie trzeba. Jest to doskonały system numeracji, którego producentowi z Bawarii zazdroszczą inne marki samochodów i nawet próbują się na nim wzorować, ale to BMW jest pionierem w tej sprawie i niekwestionowanym liderem tworzenia zrozumiałych dla każdego odbiorcy oznaczeń. Wszystko jest przejrzyste. Trójka to zwinny samochód ze sportowym zacięciem. Piątka to nieco większy, będący doskonałym połączeniem limuzyny i sportowego charakteru. Siódemka to już duża limuzyna, choć wciąż nosząca dumnie sportowe geny. Seria 1 to kompaktowy samochód, najmniejszy z rodziny BMW, zatem cyfra też jest najmniejsza. Ale czy ta kolejność jest również tak logiczna? Mogłoby się wydawać, że skoro BMW ma serię, obecnie od 1 do 8, to jest tu jakaś logika i najpierw była seria 1, później 2, 3 i tak dalej. No nie, nie postępowało to w kolejności rosnącej cyfr. Pierwszą serią, która otrzymała cyfrę opisującą ją w ten prosty i zrozumiały sposób, była seria 5. To piątka jako pierwsza zagościła w systemie numeracyjnym, jaki znamy dziś. Było to w roku 1972. Wtedy pojawił się model E12, rozpoczynając oficjalnie ten rozdział w historii nazewnictwa BMW. Rozdział, który nieprzerwanie trwa do dziś. No ale to tak oficjalnie, bo cyfra 5 nie była pierwszą, która definiowała BMW w świecie miłośników motoryzacji. Co było w takim razie pierwsze? Trójka. To trójka jest najważniejszą cyfrą dla BMW od początku istnienia samochodów z biało-niebieską szachownicą. Żeby nie zgubić się w tych zawiłościach, cofnijmy się w czasie, całkiem daleko, bo o prawie 100 lat, do początków przygody BMW z produkcją samochodów. Trójka już wtedy się pojawia. Jest rok 1928. Firma BMW, produkująca dotychczas silniki lotnicze i motocykle, szuka nowego rynku, żeby powiększyć swoje wpływy. Wybór pada na prężnie rozwijającą się branżę samochodów osobowych. BMW nie było wtedy potężną firmą, rozważane były opcje wejścia we współpracę w produkcji samochodów z różnymi działającymi już na tym rynku podmiotami, między innymi z Mercedesem. Ostatecznie, aby działać samodzielnie, ale wciąż uczynić wejście w nową branżę trochę łatwiejszym, BMW kupuje istniejącą fabrykę samochodów w Eisenach. Plany są ambitne. Firma chce kontynuować produkcję samochodów na licencję brytyjskiego Austina, Tak jak działo się to dotychczas w fabryce w Eisenach. Samochód nosi wdzięczną nazwę Dixie, a inżynierowie BMW biorą go na warsztat i poddają modernizacji. Zmianie ulega też nazwa i odtąd samochody produkowane w Eisenach na licencji brytyjskiego Austina 7 noszą nazwę BMW Dixie. Do nazwy trafia również dopisek wymuszony przez przepisy prawa, według którego samochody zgodnie ze swoją mocą i pojemnością trafiać miały do określonych grup podatkowych. BMW Dixie miało pojemność silnika 748 cm3, co umieszczało ten pojazd w grupie podatkowej numer 3. I to tu właśnie po raz pierwszy pojawia się trójka w 1929 roku. W latach 30. trójka na stałe zagościła w nazewnictwie BMW. Modele takie jak 303, 309 czy 315 to początek tej sztafety. W międzyczasie pojawia się pierwsza legenda motorsportu utrwalająca cyfrę 3 jako wyznacznik charakteru BMW. To model 328. Miłośnicy szybkiej jazdy i doskonałego prowadzenia pokochali ten samochód. Do tego stopnia, że doczekał się on produkcji na licencji brytyjskiej oraz był użytkowany w wyścigach jeszcze długo po II wojnie światowej. Jeździł nim m.in. legendarny polski kierowca Sobiesław Zasada. W 1933 roku system numeracyjny BMW został po raz pierwszy na dobre usystematyzowany. Według nowych wytycznych nadanych przez niemiecki rząd, silniki lotnicze produkowane przez BMW miały nosić oznaczenia liczbowe od 100 do 199. Firma, idąc dalej, nadała liczby od 200 do 299 motocyklom i dalej liczby od 300 do 399 samochodom. Od tego momentu trójka już oficjalnie definiuje samochody BMW. Tak było przed II wojną światową. Po jej zakończeniu BMW przez kilka lat nie planowało powrotu do produkcji samochodów osobowych z powodu braku środków. Firma musiała zająć się produkcją sprzętu rolniczego i wyposażenia domów, choćby garnków i patelni. Sytuacja zmieniła się na początku lat 50., a wraz z tym powrócił system nazewnictwa samochodów, które miały być produkowane. Z racji tego, że liczby od 300 do 399 zostały zużyte na potrzeby przedwojennych projektów, a liczby od 400 do 499 używane były do projektów powojennych, m.in. rowerów i silników stacjonarnych, zaszła potrzeba sięgnięcia o półkę wyżej, do liczb zaczynających się od 500. Zatem pierwszy powojenny samochód BMW nosił oznaczenie 501. I to tutaj pojawia się po raz pierwszy nowe połączenie. Połączenie samochodu BMW z cyfrą 5. Kolejne modele utrwaliły ten trend, nazywając się 502, 503, 507.
Później nadszedł czas reorganizacji i najmniej czytelnego systemu nazewnictwa w historii BMW. Otóż wraz z premierą modelu 1500 rozpoczęła się epoka tak zwanego Neue Klasse. Nazwy tych modeli bazowały na pojemności silnika, analogicznie jak w przypadku Fiata, z którym BMW miało wtedy konkurować. Zatem model 1800 to silnik 1.8, 2000 to 2 litry, a model 1602 to 1.6. No ale skąd ta dwójka na końcu? Ta dwójka oznaczała z kolei liczbę drzwi. Zatem dwudrzwiowe BMW z silnikiem 1.6 to 1602. Szczególnie ważne jest to, że w odniesieniu do modeli z końcówką 02 używane było określenie seria 02, więc pojawia nam się tutaj klarownie słowo seria, które jest szczególnie ważne. Duże coupe to z kolei 2800. Tak samo jak limuzyna, zwana też 2500 i 2800, z tym, że jedno miało kodową nazwę E9, a drugie E3. I z dopisywaniem liczby drzwi w nazwie modelu nikt już się nie przejmował. Niezły bigos, co? Z niedoskonałości tego systemu zdał sobie sprawę zarząd firmy BMW i w roku 1971, kiedy modele Neue Klasse kończyły już swój żywot, podjęto na posiedzeniu decyzję, że starczy już tego kombinowania z numerkami i trzeba dać jasny przekaz. Naradzili się i podjęli decyzję. Kolejne samochody wychodzące na rynek będą miały oznaczenia składające się z trzech cyfr. Pierwsza będzie oznaczać numer serii, a dwie kolejne pojemność silnika. Taką prawdziwą, a nie udawaną, jak ma to miejsce dziś. Ustalono też wtedy, jakie numery dostaną poszczególne serie. Trójka to mały sportowy samochód oparty na bazie ustępującej serii 02. Piątka to większy sedan bazujący na samochodach zapoczątkowanych modelem 1500, a 7 to duże limuzyny. Resztę cyfr pozostawiono na później, żeby nadawać je względem wzrostu albo żeby nadać jakiejś nowej serii prestiżu, jak to miało miejsce na przykład w przypadku zmiany serii 6 na 8 pod koniec lat 80. Także rok 1971 był ostatecznie decydującym o powstaniu serii, które znamy do dziś. Pewnie nie bez przemyślenia, bo trójka przywróciła legendę żyjącą wciąż wśród entuzjastów sportu, bazującą na modelu 328, piątka przedłużyła żywot prestiżowego 501, a siódemka w tym rosnącym ciągu liczb logicznie mówiła, że jest czymś więcej niż dwie poprzednie. A z racji tego, że Neue Klasse rozpoczęło nowy rozdział w historii BMW właśnie dużym sportowym sedanem, to na pierwszy ogień poszła premiera nowej serii 5, będąca jej przedłużeniem. Konkretnie był to model 520 kodowo nazwany E12, mający premierę w roku 1972.
Później pojawiła się pierwsza seria 3 E21 w roku 1975 i to przesunięcie fazowe trójki i piątki trwa do dziś, bo nowe piątki pojawiają się wcześniej niż premiery serii 3. Siódemka natomiast pojawiła się w roku 1977, a warto zaznaczyć, że w międzyczasie dla kontynuowania tradycji obecności BMW w segmencie dużych luksusowych coupe w 1976 roku premierę miała seria 6. I te cztery serie są prawdziwym fundamentem marki BMW od ich powstania aż do dziś. U schyłku lat 80. BMW postanowiła wrócić do swoich korzeni i skonstruować roadstera z krwi i kości. W 1987 roku ukazał się koncept BMW Z1, który miał być początkowo tylko pokazem możliwości marki, ale odbiór był tak pozytywny, że ostatecznie samochód trafił do produkcji. Tak rozpoczęła się historia serii Z, a sama litera pochodzi od niemieckiego słowa Zukunft, czyli przyszłość, bo samochody tej serii miały być awangardą technologiczną. Swoją formą sięgały jednak do przedwojennej tradycji BMW, kontynuowanej przez chwilę w latach 50., czyli budowy zjawiskowych roadsterów. Niebawem powstały kolejne modele tej serii. Dekadę później, bo pod koniec lat 90. z kolei powstała inna seria BMW. Była dość tajemnicza, bo opisana literą X. Plany na budowę cywilizowanej terenówki w wykonaniu BMW były już dużo wcześniej. Producent zdawał sobie sprawę z potrzeby uzupełnienia tej luki w gamie, obserwując bacznie rynek amerykański. Jednak zamieszanie spowodowane zakupem Rover Group opóźniło wprowadzenie takiego BMW na rynek. Planowane było kontynuowanie produkcji SUV-ów Rovera, więc taki pojazd byłby wewnętrzną konkurencją. Dopiero kiedy reanimacja brytyjskich marek nie doszła do skutku, powstał bawarski pojazd tej kategorii. Nie był to SUV, ale SAF, ponieważ producent chciał zaznaczyć pazur tego samochodu, zmieniając środkową literę na A od słowa Active. I tym sposobem w 1999 roku debiutuje BMW X5. Zaczerpnięte z Rovera zostały w BMW X asystent wzniesienia oraz dzielona na dwie części klapa bagażnika. Tak zakończyła się przygoda BMW z brytyjskim producentem, a rozpoczęła się historia serii X. To dobry moment na krótkie podsumowanie. System nazewnictwa BMW, jaki znamy dziś, został wprowadzony wraz z premierą modelu E12, czyli pierwszej serii 5. Było to w roku 1972.
A kiedy powstawały poszczególne serie? Seria 5 1972, seria 3 1975, seria 7 1977, seria 6 1976, seria 8 1989, seria 1 2004, seria 2 2014 oraz seria 4 2014. Modele Z: Z1 1989, Z3 1995, Z8 2000 oraz Z4 2002. Modele X: X5 1999, X3 2003, X6 2008, X1 2009, X4 2014, X2 2018 oraz X7 2019. Wszystkie serie trwają do dziś z wyjątkiem Z1 oraz Z8, które pojawiły się tylko jako jedna generacja. Natomiast seria 6 i seria 8 występują naprzemiennie zależnie od tego, czy model ma być odbierany bardziej sportowo czy luksusowo. Bo taki był zamysł cyfr w seriach. Im wyższa, tym większy prestiż. To tak w skrócie, bo na tym polega dzisiejszy odcinek. W kolejnych będę opowiadać o poszczególnych seriach z osobna, przedstawiając ich historię w całości, a następnie przejdę do opowiadania o każdej generacji danej serii. Dzięki za obejrzenie odcinka, zostańcie z tą serią na dłużej, będzie warto, zapewniam. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Bimmer Stories, to pora to zmienić, bo razem możemy zbudować fajną społeczność BMW. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.